Niewiele imion w historii wzbudziło tyle kontrowersji, co Jezus Chrystus. Jego wpływ rozciąga się na wieki, kształtując całe cywilizacje i doktryny religijne. Co jednak, jeśli powszechnie akceptowany wizerunek Chrystusa nie jest tym, czym się wydaje? W szokującym objawieniu Mel Gibson, znany ze swojego zaangażowania w kino religijne, rzekomo stwierdził, że Jezus Chrystus nie jest osobą. To stwierdzenie rodzi głębokie pytania, które podważają od dawna utrzymywane przekonania. Jeśli Jezus nie jest osobą, to czym lub kim jest? A jeśli nasze postrzeganie Chrystusa zostało ukształtowane przez siły zewnętrzne, to ile z tego, w co wierzymy, jest w rzeczywistości prawdą? Pierwsze pytanie wymaga bliższego przyjrzenia się temu, jak Chrystus został historycznie zdefiniowany. Większość ludzi wyobraża sobie Jezusa jako postać przedstawianą w zachodniej sztuce religijnej, mężczyznę z długimi włosami, brodą i uroczystym wyrazem twarzy. Jednak interpretacje Chrystusa różniły się znacznie na przestrzeni dziejów. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy od początku. We wczesnej erze chrześcijaństwa różne grupy miały sprzeczne poglądy na temat jego natury. Niektórzy postrzegali go jako w pełni boskiego, podczas gdy inni podkreślali jego człowieczeństwo. Inni, tacy jak gnostycy, twierdzili, że Jezus nie był dosłowną istotą, ale reprezentacją wyższej świadomości, siłą przewodnią, a nie historycznym człowiekiem. Drugie pytanie prowadzi do złożonej sieci wpływów religijnych, politycznych i społecznych. Obraz Chrystusa, jaki znamy dzisiaj, nie powstał w izolacji. Został ukształtowany przez wieki debat teologicznych, soborów kościelnych i decyzji cesarskich. Pierwszy Sobór Nicejski w 325 roku naszej ery odegrał kluczową rolę w ustanowieniu oficjalnej doktryny Jezusa jako Boga i człowieka. Wcześniej wiele sekt chrześcijańskich miało różne przekonania, z których wiele zostało później uznanych za heretyckie i stłumionych. Czy to możliwe, że to, co pozostało do dziś, nie jest oryginalną prawdą, ale jej starannie wyselekcjonowaną wersją? Rzekome twierdzenie Mela Gibsona jest echem dyskusji, które istnieją od wieków. Niektórzy uczeni twierdzą, że Jezusa najlepiej rozumieć jako symboliczny archetyp, a nie indywidualną osobę.
Ta perspektywa sugeruje, że Chrystus reprezentuje ideał, boską mądrość, oświecenie i potencjał transcendencji w każdym człowieku. Jest to zgodne z naukami zawartymi w mistycznych tradycjach różnych kultur, w których postacie podobne do Jezusa służą raczej jako metafory duchowego przebudzenia niż dosłowne postacie historyczne. Niezależnie od tego, czy ktoś postrzega Jezusa jako osobę, boską manifestację czy archetyp, jedno pozostaje pewne. Dyskusja jest daleka od zakończenia. W miarę upływu czasu pojawiają się nowe punkty widzenia, które kwestionują stare historie i sprawiają, że myślimy nieco więcej o jednej z największych tajemnic historii. Wczesne wspólnoty chrześcijańskie były dalekie od zjednoczenia w swoim rozumieniu natury Chrystusa. W pierwszych wiekach po jego rzekomym przyjściu interpretacje różniły się diametralnie. Niektórzy wyznawcy, później nazwani heretykami, odrzucili ideę Jezusa jako dosłownej osoby i zamiast tego postrzegali go jako wieczną zasadę, przejaw boskiej mądrości, a nie pojedynczą postać historyczną. Ich perspektywa została ostatecznie uciszona przez dominujące frakcje, które później ukształtowały doktrynę chrześcijańską znaną dzisiaj. Wszyscy przeżywamy chwile, w których poszukiwanie prawdy wydaje się niekończącym się labiryntem, w którym historia, wiara i rzeczywistość rozmywają się w niepewności. W takich chwilach odkrycie stłumionej wiedzy może zmienić wszystko. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus, ścieżka do jasności i mądrości poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim znikną wydania. Wpływ sił politycznych i teologicznych odegrał kluczową rolę w ujednoliceniu wizerunku Chrystusa. Cesarz rzymski Konstantyn, chcąc skonsolidować swoje imperium pod jedną wiarą, zwołał pierwszy Sobór Nicejski w 325 roku naszej ery. Spotkanie to ustanowiło Jezusa zarówno w pełni boskim, jak i w pełni ludzkim, dwoistość, która nie była powszechnie akceptowana w tamtym czasie. Wcześniej różne sekty wyznawały alternatywne poglądy. Na przykład Ebionici uważali Jezusa za śmiertelnego proroka, podczas gdy doketyści twierdzili, że nigdy nie miał on fizycznego ciała, istniejąc jedynie w formie duchowej. Debaty te zostały ostatecznie rozstrzygnięte nie w drodze konsensusu, ale poprzez dekrety narzucone przez rządzących.
Poza debatami teologicznymi wizerunek Jezusa ewoluował również pod wpływem kultury. Tradycyjny wizerunek Chrystusa, uroczysta postać z długimi włosami i brodą, zawdzięcza wiele europejskim interpretacjom artystycznym, a nie dowodom historycznym. Wczesne wizerunki znalezione w katakumbach i starożytnych mozaikach przedstawiają inny obraz. Młodzieńczą, pozbawioną brody postać przypominającą klasycznych bogów, takich jak Apollo. Dopiero wieki później kultowe już przedstawienie przyjęło się, wzmacniając ideę Jezusa jako pojedynczej, możliwej do zidentyfikowania osoby, a nie abstrakcyjnej lub symbolicznej istoty. Transformacja wizerunku Chrystusa była nie tylko estetyczna, ale także ideologiczna. Ustanawiając spójny portret, władze religijne zapewniły znaną, rozpoznawalną postać dla czcicieli. Ta ustandaryzowana wersja Jezusa stała się centralnym elementem chrześcijańskiej pobożności, jeszcze bardziej dystansując go od bardziej płynnych interpretacji, które istniały we wcześniejszych czasach. Wiele z tych wczesnych alternatywnych poglądów było systematycznie wymazywanych z głównego nurtu nauk. Teksty sprzeczne z oficjalną doktryną zostały utracone lub celowo stłumione. To, co pozostało do dziś, to wyselekcjonowany wybór pism, które mieszczą się w ramach ustanowionych przez sobory religijne i dekrety cesarskie. Pytanie, czy odzwierciedla to prawdziwą naturę Chrystusa, czy tylko kontrolowaną narrację, wciąż podsyca dyskusję zarówno wśród historyków, jak i teologów. Odkrycie tekstów z Nag Hammadi w 1945 roku wprowadziło nowy wymiar do zrozumienia Jezusa i jego nauk. Rękopisy te, zakopane przez wieki na egipskiej pustyni, zawierały pisma, które przedstawiały drastycznie inny obraz Chrystusa niż ten ustalony przez główny nurt chrześcijaństwa. Wśród nich wyróżniała się Ewangelia Tomasza, oferująca zbiór wypowiedzi przypisywanych Jezusowi, którym brakowało struktury narracyjnej Ewangelii Nowego Testamentu. Zamiast skupiać się na jego życiu, cudach czy ukrzyżowaniu, teksty te podkreślały wewnętrzną przemianę, samoświadomość i osobiste połączenie z boską wiedzą. W przeciwieństwie do kanonicznych Ewangelii, które przedstawiają Jezusa jako boską postać dokonującą nadprzyrodzonych czynów, Ewangelia Tomasza sugeruje, że zbawienie nie przychodzi poprzez zewnętrzny kult, ale poprzez zrozumienie własnej duchowej natury. Jeden z jej najbardziej uderzających fragmentów mówi: Królestwo Boże jest w tobie i wokół ciebie, nie w budynkach z drewna i kamienia. Rozłup kawałek drewna, a będę tam. Podnieś kamień, a znajdziesz mnie.
Ta radykalna idea sugerowała, że boska prawda nie ogranicza się do instytucji religijnych, ale jest dostępna dla każdego, kto chce jej szukać w sobie. Na przestrzeni dziejów wiedza została utracona, przepisana i ukryta przed tymi, którzy jej poszukiwali. Jeśli jesteś gotowy, aby odkryć to, co zostało pominięte, nie zapomnij. Pozostało tylko kilka egzemplarzy naszego bezpłatnego e-booka. Zabezpiecz swój teraz w przypiętym komentarzu, zanim będzie za późno. Implikacje takiego przesłania stanowiły bezpośrednie wyzwanie dla autorytetu zorganizowanej religii. Jeśli oświecenie pochodziło z wewnątrz, nie było potrzeby pośredników, takich jak kapłani czy hierarchia kościelna. Koncepcja ta była szczególnie zgodna z wierzeniami gnostyckimi, które postrzegały Jezusa nie jako Zbawiciela, którego należy czcić, ale jako nauczyciela prowadzącego ludzkość w kierunku samorealizacji. Dla wczesnego Kościoła takie interpretacje były niebezpieczne, podważając struktury władzy, które zaczęły tworzyć się wokół doktryny chrześcijańskiej. W rezultacie te alternatywne perspektywy były systematycznie wymazywane z przyjętych nauk. Rosnący wpływ wspieranego przez Rzym Kościoła doprowadził do stłumienia tekstów, które odbiegały od oficjalnej narracji. Wiele z tych pism zostało zniszczonych, a ci, którzy podążali za gnostyckimi naukami, zostali uznani za heretyków. To, co kiedyś było różnorodnym zbiorem myśli chrześcijańskiej, zostało siłą zawężone do pojedynczej doktryny, zapewniając, że tylko jedna wersja tożsamości i celu Jezusa pozostała dominująca. Teksty te malowały obraz Jezusa nie jako wyłącznej boskiej istoty, ale jako postaci zachęcającej jednostki do poszukiwania własnego połączenia ze świętością. Jak mogłoby wyglądać chrześcijaństwo, gdyby takie nauki nie zostały pogrzebane zarówno w przenośni, jak i dosłownie? Koncepcja boskiej świadomości była kluczowa dla wielu starożytnych tradycji, w tym tych, które miały wpływ na wczesne chrześcijaństwo. W mistycznych sektach żydowskich, takich jak Esseńczycy, istniało przekonanie, że oświecenie nie było możliwe dzięki samemu posłuszeństwu prawu religijnemu, ale dzięki bezpośredniemu doświadczeniu wyższego stanu istnienia. Takie rozumienie zgadza się z niektórymi interpretacjami nauk Jezusa, zwłaszcza z jego wielokrotnym podkreślaniem, że Królestwo Boże istnieje w jednostkach, a nie jako zewnętrzna instytucja.
Pomysł, że przesłanie Chrystusa miało na celu obudzenie ludzkiego potencjału, a nie żądanie ślepego oddania, stanowi wyzwanie dla konwencjonalnych interpretacji. Wyrażenie „Ja jestem drogą, prawdą i życiem” było często używane do uzasadnienia wyłączności chrześcijańskiego zbawienia. Jednak patrząc przez pryzmat świadomości i osobistej transformacji, stwierdzenie to nabiera zupełnie innego znaczenia. Zamiast odnosić się do siebie jako obiektu kultu, Jezus mógł prowadzić jednostki w kierunku wewnętrznej realizacji, że droga, o której mówił, była ścieżką dostępną dla wszystkich, a nie tylko wiernością pojedynczej doktrynie. Mistyczne tradycje w różnych kulturach mają uderzająco podobne koncepcje. W filozofiach Wschodu oświecenie jest często opisywane jako przebudzenie z iluzji, uznanie, że boskość nie jest oddzielona, ale obecna w każdej istocie. Odzwierciedla to stwierdzenia przypisywane Jezusowi w alternatywnych tekstach chrześcijańskich, w których boska iskra jest przedstawiana jako nieodłączny aspekt ludzkiej egzystencji, a nie coś przyznanego lub wstrzymanego przez instytucje religijne. Samo ukrzyżowanie można również postrzegać przez ten pryzmat. Zamiast być wyłącznie aktem pokuty za grzechy ludzkości, niektóre interpretacje sugerują, że symbolizuje ono zniszczenie ego, ostateczne poddanie się wymagane do oświecenia. Proces cierpienia, śmierci i zmartwychwstania odzwierciedla transformację świadomości, ideę występującą w wielu starożytnych tradycjach duchowych, w których odrodzenie jest postrzegane jako kulminacja wewnętrznego przebudzenia, a nie wydarzenie fizyczne. Wiele z tego, co dziś akceptujemy jako prawdę, było kiedyś dyskutowane, zmieniane, a nawet wymazywane. A co jeśli odpowiedzi, których szukasz, były przez cały czas ukryte na widoku? Ten darmowy e-book rzuca światło na to, co zostało przeoczone. Zdobądź swoją kopię teraz, gdy jest jeszcze dostępna. Gdyby te interpretacje zostały przyjęte, a nie stłumione, historia religii mogłaby potoczyć się zupełnie inaczej. Sztywne struktury dogmatów mogły zostać zastąpione bardziej płynnym i osobistym podejściem do duchowości. Postać Chrystusa, zamiast ograniczać się do zinstytucjonalizowanego obrazu, mogła służyć jako uniwersalny archetyp wewnętrznej transcendencji, przewodnik po ludzkiej ewolucji, a nie odległe bóstwo wymagające kultu. Konsolidacja doktryny chrześcijańskiej nie była jedynie procesem teologicznym. Był to skalkulowany wysiłek mający na celu ustanowienie jednolitej struktury kontroli.
Gdy Imperium Rzymskie przeszło od prześladowania chrześcijan do przyjęcia chrześcijaństwa jako oficjalnej religii, nastąpiła zmiana, która zmieniła fundamenty wiary. To, co kiedyś było zróżnicowanym ruchem, z różnymi interpretacjami natury i nauk Chrystusa, stopniowo przekształciło się w sztywny system, który służył zarówno celom religijnym, jak i politycznym. Jednym z najważniejszych punktów zwrotnych w tej transformacji była rola cesarza Konstantyna. Chociaż często przypisuje mu się legitymizację chrześcijaństwa, jego motywy były dalekie od czysto duchowych. Popierając wiarę i egzekwując doktrynalną jedność, zapewnił sobie narzędzie imperialnej stabilności. Pierwszy Sobór Nicejski w 325 roku naszej ery nie miał na celu jedynie wyjaśnienia teologicznego. Chodziło o wyeliminowanie podziałów ideologicznych, które mogłyby zagrozić scentralizowanej władzy. Konkurujące ze sobą interpretacje Chrystusa zostały uznane za herezję, ich zwolennicy poddani ostracyzmowi, a ich teksty zniszczone. Utworzenie oficjalnego kanonu jeszcze bardziej scementowało tę kontrolowaną narrację. Wiele pism, które krążyły wśród wczesnych wspólnot chrześcijańskich, było systematycznie wykluczanych, zapewniając, że pozostaną tylko teksty zgodne z nowo ustanowioną ortodoksją. Zarówno polityka, jak i myślenie religijne odegrały rolę w procesie decydowania, które teksty zostały natchnione przez Boga, a które należy zignorować. Ewangelie, które przedstawiały Jezusa w sposób wzmacniający strukturę Kościoła, taką, która wymagała posłuszeństwa i wiary, a nie osobistego odkrywania boskości, stały się kamieniem węgielnym nauk chrześcijańskich. Wraz z umocnieniem się autorytetu Kościoła, koncepcja zbawienia również uległa transformacji. Zamiast wewnętrznej podróży ku oświeceniu, jak sugerowały wcześniejsze mistyczne interpretacje, zbawienie było teraz przedstawiane jako coś przyznawanego przez samą instytucję. Dostęp do Boga stał się zapośredniczony przez kapłanów, sakramenty i dekrety kościelne. Ta zmiana nie tylko zapewniła dominację Kościoła, ale także umieściła rozwój duchowy w rękach przywódców religijnych, zniechęcając jednostki do poszukiwania boskiej więzi poza zinstytucjonalizowaną doktryną. Na przestrzeni wieków podjęto dodatkowe środki w celu wzmocnienia tych ram. Ustanowienie inkwizycji, stłumienie alternatywnych ruchów duchowych i prześladowania tych, którzy kwestionowali autorytet Kościoła, przyczyniły się do egzekwowania pojedynczej wersji chrześcijaństwa.
To, co kiedyś było wiarą zakorzenioną w różnych perspektywach, zostało metodycznie ukształtowane w byt, który przedkładał kontrolę nad eksplorację, posłuszeństwo nad objawienie i jednolitość nad duchową różnorodność. Sposób, w jaki rozumiemy historię, został ukształtowany przez rządzących, ale alternatywne perspektywy wciąż się pojawiają. Jeśli chcesz spojrzeć poza ustaloną narrację, upewnij się, że pobierzesz swój e-book już teraz. Dostępna jest tylko ograniczona liczba egzemplarzy, nie przegap okazji. Egzekwowanie pojedynczej doktryny chrześcijańskiej sprawiło, że alternatywne rozumienie Chrystusa pozostało pogrzebane przez wieki. Jednak fragmenty stłumionej wiedzy wciąż wypływają na powierzchnię, rzucając wyzwanie ustalonej narracji. Ponowne odkrycie starożytnych tekstów w połączeniu z nowoczesnymi badaniami teologicznymi ożywiło debaty na temat tego, co mogło zostać utracone w procesie instytucjonalizacji religijnej. Niektórzy uczeni twierdzą, że pierwotne nauki Jezusa nigdy nie miały na celu stworzenia zorganizowanej religii, ale raczej zainspirowanie indywidualnej transformacji, co jest sprzeczne z hierarchicznym modelem, na którym zbudowano Kościół. Rzekome stwierdzenie Mela Gibsona, że Jezus Chrystus nie jest osobą, jest zgodne z tymi interpretacjami, odzwierciedlając perspektywy, które postrzegają Chrystusa nie jako pojedynczą postać historyczną, ale jako uniwersalny archetyp boskiej świadomości. Gdyby taka idea została powszechnie zaakceptowana, zasadniczo zmieniłaby relacje między wiarą a autorytetem. Pogląd, że oświecenie jest dostępne dla wszystkich, bez pośredników, zagraża samej strukturze, która przez wieki utrzymywała instytucje religijne. Implikacje wykraczają poza samo chrześcijaństwo. Wiele tradycji duchowych w całej historii mówiło o boskiej obecności istniejącej w każdej osobie, a nie jako zewnętrznej sile. Jeśli Jezus miał reprezentować tę zasadę, a nie dosłowną postać, to znaczenie jego przesłania zmienia się z kultu na samopoznanie. Zamiast szukać zbawienia w scentralizowanej instytucji, jednostki byłyby zachęcane do poszukiwania prawdy w sobie. Przez wieki ci, którzy proponowali takie idee, byli piętnowani jako heretycy, uciszani lub usuwani z zapisów historycznych. Pozostaje pytanie, czy to tłumienie miało na celu zachowanie czystości religijnej, czy też była to celowa próba utrzymania władzy. Ponieważ współcześni uczeni nadal badają starożytne teksty, reinterpretują doktryny teologiczne i kwestionują długotrwałe tradycje, dyskusja na temat tego, kim lub czym naprawdę był Jezus, pozostaje nierozstrzygnięta.
Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super podziękowanie. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Jeśli Chrystus miał być kimś więcej niż człowiekiem, to sposób, w jaki jego historia została przedstawiona, może być jedną z największych zmian w historii. Pomysł, że jego rolą było raczej oświecenie ścieżki niż ustanowienie systemu, otwiera drzwi do radykalnie innego podejścia do duchowości. Takiego, które nie zależy od pośredników, ale od bezpośredniego, osobistego doświadczenia. Niezależnie od tego, czy te punkty widzenia staną się bardziej popularne, czy pozostaną na obrzeżach debaty teologicznej, zawsze będą stanowić wyzwanie dla standardowych historii. Oznacza to, że spór o to, kim naprawdę był Jezus, jest daleki od zakończenia.